Czytanie z Księgi Jozuego. Pan rzekł do Jozuego: dziś zrzuciłem z was hańbę egipską. Rozłożyli się obozem Izraelici w Gilgal i tam obchodzili Paschę czternastego dnia miesiąca wieczorem na stepach Jerycha. Następnego dnia Paschy jedli z plonu tej krainy chleby przaśne i ziarna prażone tego samego dnia. Manna ustała następnego dnia, gdy zaczęli jeść plon tej ziemi. Nie mieli już więcej Izraelici manny, lecz żywili się tego roku plonami ziemi Kanaan. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Wysławiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, bracia. Jeżeli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawno minęło, oto wszystko stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania.
Albowiem w Chrystusie Bóg jednał z sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Oto Słowo Boże. Chwała Tobie, Jezu Chryste, Królu wiecznej chwały.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, Królu wiecznej chwały.
Zabiorę się i pójdę do mego Ojca i powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, Królu wiecznej chwały.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W pewnym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze, uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. <clears throat> Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał.
Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. <clears throat> Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, <clears throat> ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, grzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił. Ojciec swój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, opowiedziałeś nam przypowieść o Ojcu i Jego synach. Jakże przypomina ona nam nasze rodziny. Tak, ten sam ojciec, ta sama matka, a dzieci inne. To jest coś, czego wy, kochani, doświadczacie na co dzień. Dlaczego tak jest? Tajemnica. Pierwszy syn, starszy, pozostaje przy swoim ojcu, a drugi opuszcza swojego ojca, ale najpierw oczywiście chce, by ten dał mu część majątku. No i ojciec na to się zgadza i poszedł. Majątek oczywiście łatwo uzyskany i łatwo też używany, także szybko go stracił na przyjemnościach. Tak, to co się tak łatwo otrzymuje, też łatwo potem się marnuje. Znamy to ze swojego życia. Jak jest pieniądz zapracowany, to roztropniej nim rozporządzamy. Łatwo zdobyty. No już najbardziej lekkomyślnie rozdaje się ten majątek, który pochodzi z kradzieży. I to też jest w dzisiejszych czasach. Ale długo, długo to nie trwać. Szybko zauważył, że nie ma już majątku. No i dojrzał. I tak jak dojrzewają poszczególne osoby, tak i całe narody dojrzewają. Tak nas odtwarza się historia całej ludzkości w narodach. Śledząc historię narodu wybranego, możemy doszukać się tam podobieństw do tego, co dzisiaj się dzieje. Tenże naród wybrany, o którym mowa w pierwszym czytaniu, Po długiej tułaczce po pustyni dotarł wreszcie do tej ziemi obiecanej. No i skończyła się manna. <clears throat> Teraz trzeba będzie pracować na polu. No i zaczął ten naród wybrany uprawiać ziemię. I tak my też, Panie Jezu, nie otrzymujemy manny z nieba, ale pracujemy dzisiaj. Takie są czasy. Ale kiedy człowiek tak bardzo pracuje, <clears throat> to też z czasem przypisuje sobie to wszystko. Zapominamy o tym, że nawet jeśli ciężko pracujemy na roli, to przecież wzrost daje Bóg sam. No i bywa czasem tak, że ludzie bardzo pracują, no i wystarczy jedna ulewa, tak, katastrofa i może wszystko stracić. A my się dziwimy, czemu Bóg dopuszcza do takiego? Ano, co chcesz nam przez to, Panie Jezu, powiedzieć? Pomyśl się, że nie wszystko od was zależy. Tak się ludziom też wydaje, jak gdyby przekazywali życie, sami do nich należy, mogą z nim robić co chcą. Zapomina się, że od Boga pochodzi. Tak, Panie Jezu, i każdorazowo, kiedy tutaj do Ciebie przychodzimy, to Ty nam to przypominasz, cokolwiek masz, to otrzymałeś i masz z tym dobrze rozporządzać. Ktoś powie, no tak, i znowu wymagania. Tak, Panie Jezu, Twój Ojciec jest bardzo wymagający. Pokazał nam to na Twoim przykładzie. Tak, ciągle patrujemy się w ten krzyż, który pokazuje nam tę dziwną miłość Ojca. Kocha i dopuszcza do czegoś takiego. Dopuszcza do różnych nieszczęść, do wojen. Kocha? Jak On kocha? No właśnie. Też wymaga, też wymaga, by żyć zgodnie z przykazaniami. I te wymagania są do nas skierowane poprzez apostołów i ich następców. Tak słyszeliśmy słowa świętego Pawła Apostoła. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. <clears throat> To odnosi się oczywiście do apostołów, ich następców, kapłanów, ale też i do rodziców. Tak w imieniu Chrystusa napominać, tak jakby Bóg sam. No i wy, kochani, <clears throat> wiecie, co to znaczy upominać. Jest konkurencja dzisiaj bardzo duża. Tak, to są te tak zwane mass media, środki masowego przekazu. Tam ludzie znajdują swoje wzory. Tak mi się wydaje, że to, co tam jest, to jest bardzo mądre, pouczające, a tymczasem my wiemy, do czego to może doprowadzić. No i wy, kochani, skromnymi, skromnymi środkami dysponujecie, samym tylko słowem, jak ono jest przyjmowane. Panie Jezu, Ty też wiesz i my też wiemy, że jest bardzo trudno upominać swoje kochane dzieci. Im są starsze, tym trudniej. A po to zwierzamy się dzisiaj przed Tobą, ażebyś Ty nam zsyłał na co dzień Ducha Świętego wraz z Twoim Ojcem. Jak wymagać, jak przekonać młodych, że życie to jest też trud. To jest też trud. I żeby było szczęśliwe na dłuższą metę, to wymaga respektowania przykazań Bożych. I właśnie te przykazania Boże są nam tutaj wciąż przypominane w tej kaplicy. Jak wyjdziemy, widzimy zaraz dekalog. Niby proste, dziesięć kilka zdań, ale jakże trudne czasem bywa do realizacji. I właśnie, Panie Jezu, bardzo, bardzo Cię prosimy, byśmy potrafili tę wiarę realizować, tę, którą teraz wyznajemy. Módl się za wszystkich ludzi, żeby zrozumieli, że szczęście, pokój tylko wtedy jest, kiedy zachowuje się przykazania Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę i nasze rodziny, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, daj wszystkim ludziom zrozumieć, co znaczy miłość rodzinna. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Proszę o pokój na świecie. Ciebie prosimy.
Prośmy o umiejętność odrzucania zazdrości, a także o umiejętność przebaczania. siedemdziesiąt siedem razy. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłą Reginę Schubert, za którą sprawowana jest dzisiejsza msza święta, jej męża Piotra, zmarłych z pokrewieństwa, aby dobry Bóg otworzył im bramy niebios i przyjął do swego królestwa. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze <clears throat> Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa, Pana naszego.